Żyć w nadziei. Nauczanie domowe, 16 lipca. List do Rzymian, rozdział 8, wersety od 18 do 23. Sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się objawić. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując odkupienia naszego ciała. Pokazane są tutaj trzy prawdy o tym, że stworzenie zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, że ma przyobiecane korzystanie z wolności i po trzecie widzimy zapowiedź uczestnictwa w chwale. Zachowanie, korzystanie i uczestnictwo. Zwróćmy uwagę, że całe stworzenie patrzy na tych, którzy jako pierwsi tego doświadczają, czyli na nas. Całe stworzenie, cały świat jest skierowany w kierunku człowieka, który ma być tym pierworodnym, idącym za pierworodnym całego stworzenia, czyli za Chrystusem, po to, żeby pozostałe byty tego świata mogły pójść za człowiekiem. Święty Paweł pokazuje, widzimy tutaj taką łączność, taką jedność. Człowiek jest związany z Chrystusem i w związku z tym może pójść tą drogą, a z człowiekiem jest związane stworzenie. I ono patrzy na nas, patrzy na człowieka, jak sobie poradzimy. I w związku z tą zależnością i tym powiązaniem my mamy być ludźmi nadziei. Ludźmi, którzy jasno spoglądają w przyszłość, wiedzą, dokąd zmierza ten świat, bo pozostałe rośliny, zwierzęta, wszystko planety idą za nami, idą za tym duchowym szlakiem, który został przez nas rozpoczęty. Dlaczego? Dlatego, że uwierzyliśmy. Dlatego, że z wiary wynika ta nadzieja. Najpierw zachowania od złych rzeczy, żeby się nie psuło, żeby nie było niszczone, żeby nie było zdewastowane.
zmarnowane. I to jest pierwsza składowa nadziei. Ja wiem, że nie wszystko zostanie zmarnowane. Ja mam właśnie nadzieję na to, że wiele rzeczy będzie zachowanych. I tak się zachowuję, bo chcę ochronić, zabezpieczyć. Chcę, żeby to stworzenie też było dobrze użyte, aby ono samo mogło żyć właśnie w takiej nadziei, że nie zmarnujemy planety, że nie zmarnujemy jej zasobów, że nie zmarnujemy tego wszystkiego, co otrzymaliśmy. Od nas to zależy. Jeżeli będziemy ludźmi nadziei, jeżeli będziemy wierzyli Bogu i z Bogiem działali w ten sposób. Po drugie, że przyobiecana jest wolność, korzystanie z tej wolności. Nie głupie, bezmyślne, ale właśnie mądre. Tam, gdzie jest odpowiedzialność, tam, gdzie jest solidarność, to jest prawdziwa wolność. A nie, że mogę robić, co mi się podoba. No właśnie nie. Odpowiedzialność polega na tym, że ja używam swoich możliwości w sposób piękny. Nie ogranicza mnie nawet moje ludzkie pragnienie przyjemności, pragnienie egoistycznego zabezpieczania siebie, to też mnie nie ogranicza, bo Bóg mnie z tego wyzwolił. To jest wolność dziecka Bożego, że nie jestem ograniczony żadnymi swoimi namiętnościami, czy wadami, czy czymkolwiek, co w moim sercu mogłoby być taką granicą. I po trzecie, ja będę uczestniczyć w chwale dzieci Bożych. Już to się zaczęło. Kiedy korzystam z modlitwy, z Komunii Świętej, ze wspólnego przebywania przed Bogiem całego Kościoła, to jest korzystanie z wolności i chwały Bożej, która rozlewa się przez właśnie tę działalność i tę wspólnotową drogę Kościoła. Zadanie dla Ciebie na dziś. W jakim Twoim działaniu widać jasno wolność dziecka Bożego? Niech w tym przyglądaniu się sobie i w tym wzrastaniu w wolności błogosławi Ci Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.